Od przedmiotów usuniętych w nowym sezonie, aż do rzeczy, która zniknęła po sześciu latach. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w tym filmie pokażę wam rzeczy usunięte w sezonie drugim rozdziału czwartego Fortnite'a. Oczywiście jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeśli ten materiał wam się spodoba, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i oczywiście jeżeli będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić wraz z moim kodem, czyli hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ma ten kodzik wpisany, a teraz zapraszam was do oglądania. Na samym początku mamy Skara, czyli broń, o którą prosiło naprawdę bardzo wiele osób i Epic Games wreszcie się posłuchało. No i rzeczywiście w rozdziale czwartym, sezonie pierwszym ta broń po prostu do gry powróciła, lecz oczywiście wraz z nowym sezonem po prostu zniknęła z pola bitwy. Tak czy siak, no powróciła ona w nieco gorszej wersji i miała ona troszeczkę gorszą celność, ale no tak czy siak, no została ona usunięta naprawdę bardzo szybko, także to pewnie jeszcze kiedyś powróci, ale w obecnym sezonie niestety już nie da się takowej znaleźć. Kolejną rzeczą jest to coś, o czym mogło nie wiedzieć dużo osób. A najdokładniej, moi drodzy, kiedy biegniemy sobie na przykład do strefy i nagle wyskakuje nam perka, no to oczywiście pewnie ją sobie weźmiemy, ponieważ może tam nam się trafić coś ciekawego, ale niestety w obecnym sezonie, jeżeli będziemy na przykład biegli właśnie taktycznym sprintem, to niestety, ale no to okienko z perkami automatycznie nam się zamknie. Także może być to troszeczkę utrudnienie i w ostatnim sezonie chociażby czegoś takiego nie było. Także nie mam pojęcia, czemu takie coś zostało wprowadzone, lecz rzeczywiście tak jest. Kolejna rzecz to w sumie rzecz, która tak naprawdę niespodziewanie powróciła w rozdziale czwartym, czyli oczywiście wyrzutnia rakiet. No i generalnie tą mogliśmy znaleźć w naprawdę bardzo wielu miejscach, lecz w obecnym sezonie już niestety takowej się znaleźć nie da. No i w sumie z jednej strony dobrze, ponieważ no naprawdę była ona dość denerwująca, ale z drugiej strony troszeczkę słabiutko, no bo czasami rzeczywiście ona się przydawała. Kolejną rzeczą jest to rzecz, która definitywnie graczom w ostatnim sezonie naprawdę się spodobała, a najdokładniej mityczny pistolet. No i oczywiście pistolety w obecnym sezonie zostały, lecz mityczny pistolet został usunięty. Była specjalna perka, która pozwalała nam właśnie na odblokowanie takowej broni i była ona naprawdę bardzo mocna, no i po prostu gracze naprawdę ją lubili i często jej po prostu używali. Lecz jak się okazuje, to niestety w tym sezonie już niestety nie możemy takowej znaleźć. No i teraz zamiast tego mamy oczywiście inne mityczne bronie. Kolejnym przedmiotem z podobną historią jest tak zwana mapa skarbów i tą również mogliśmy otrzymać tylko i wyłącznie z perki. No i oczywiście kiedy już takową mieliśmy, to ta prowadziła nas po prostu do skarbu, gdzie mieliśmy naprawdę bardzo wiele dobrego lootu. Lecz no w tym sezonie również niestety już takowej nie znajdziemy, a w sumie była to naprawdę bardzo spoko opcja, bo czasami kiedy mieliśmy gorszy loot i dostawaliśmy takową perkę, to wtedy mogliśmy sobie pójść na spokojnie po legendarne itemy, ale kto wie, może jeszcze kiedyś takowa powróci.
Teraz akurat myślę, że jedna z lepszych rzeczy, czyli coś, co naprawdę denerwowało graczy. Mowa tutaj o perce z Riftem. No i generalnie no to polegało to na tym, że jeżeli zbiliśmy komuś kewa, to wtedy aktywował mu się po prostu Rift i ten go teleportował w niebo, no i wtedy przeciwnik mógł nam normalnie uciec. Lecz na szczęście zostało to wywalone w tym sezonie i tak, rzeczywiście no, myślę, że cały pomysł jest naprawdę spoko, lecz generalnie gracze naprawdę tego nadużywali i w pewnym momencie było to po prostu denerwujące. Także myślę, że naprawdę dobrze, że to po prostu zniknęło. Kolejną rzeczą jest to coś, co było tak naprawdę od samego początku Fortnite'a. Dosłownie od pierwszego dnia, od właśnie początku Battle Royale, a mowa tutaj właśnie o zrzutach zaopatrzenia. No i generalnie no to te w, że tak powiem, niewyjaśnionych okolicznościach z tego sezonu po prostu zniknęły. No i poza tym, że możemy dalej je znaleźć w trybie naparzanki, to niestety, ale w zwykłym solo, czy też solo bez budowania, no niestety już takowych znaleźć nie możemy. Nie mam absolutnie pojęcia dlaczego, ale jest to pierwsza taka sytuacja od właśnie sześciu lat. Także naprawdę bardzo ciekawie i zobaczymy, czy jest to przez jakiś błąd, czy możliwie, że jest to jakieś celowe zagranie. Osobiście bardziej mi się wydaje, że to chyba celowe zagranie, ze względu na to, że w obecnym sezonie mamy inne zrzuty i mowa tutaj właśnie o tych pakunkach, które się po prostu pojawiają na mapie. Możemy sobie wtedy odblokować loot na taki kolor, jaki pokazuje wielki laser, który jest obok tego, także no, rzeczywiście to zostało po prostu zastąpione, no i raczej w tym sezonie już tego z powrotem nie ujrzymy. Kolejną rzeczą jest to chyba jedna z lepszych, jak i również też śmiesznych broni, a mowa tutaj o tak zwanym Shockwave Hammerze, czyli oczywiście wielkim młotku, który definitywnie podbił rozdział czwarty. No i generalnie w tym sezonie, to już jak każdy raczej zauważył, ten po prostu został, że tak powiem, wyłączony. No i oczywiście z tym samym wiąże się również to, że na bo- z bossa na Cytadeli również takowego nie otrzymamy. I z tego co wiem, to chyba nawet tego bossa już nie ma, także naprawdę spoko. No i poza tym wszystkim, no to też został wywalony od razu Excalibur, czyli broń, która też pojawiła się w ostatnim sezonie, no a w tym sezonie oczywiście została dezaktywowana. Z jednej strony dobrze, bo było naprawdę bardzo wiele denerwujących sytuacji z młotkami, ale z drugiej strony według mnie był to jeden z lepszych i śmieszniejszych przedmiotów w Fortnite. Kolejnym przedmiotem jest tak zwany Deku Smash, czyli mityczna broń, która oczywiście została wprowadzona dzięki kolaboracji Fortnite'a i My Hero Academia, lecz generalnie no to w sumie została ona nawet wyłączona w ostatnim sezonie, gdzieś w połowie przez jakiś błąd, no i później powróciła. Była ona oczywiście do końca sezonu, no i po prostu została dezaktywowana. I tak, na samym początku była ona całkiem spoko, lecz po pewnym czasie była ona dość denerwująca, jeżeli ktoś posiadał tą moc w swoich rękach, ale teraz możemy znaleźć bardzo podobną animację właśnie do Deku Smasha na nowej kinetycznej właśnie katanie, która w grze została wprowadzona w obecnym sezonie, także myślę, że całkiem fajnie. Całkiem ciekawą rzeczą, która również została dodana w ostatnim sezonie i została w obecnym usunięta, to kula śniegu. I tak, na śnieżnym biomie mogliśmy po prostu wytoczyć kulę śniegu, w którą między innymi mogliśmy sobie na przykład wejść, bądź też mogliśmy na przykład ją na kogoś pchnąć, Lecz w tym sezonie po prostu ta tak znikąd została usunięta. A wydaje mi się, że ta opcja z tworzeniem własnej kuli śniegu była naprawdę całkiem, ale to całkiem fajna. No i niestety, ale w obecnym sezonie gracze, którzy grają tak zwanego zero builda, czyli tryb bez budowania, również mają nieco gorzej. A najdokładniej w takowym trybie między innymi mieliśmy po prostu taką tarczę i generalnie no to ta została usunięta. A robiła naprawdę bardzo dobrą robotę, no ale oczywiście, moi drodzy, to jak nie ma tej tarczy, no to oczywiście możemy się ukryć w przenośnych fortach. A nie, ponieważ one również zostały usunięte, dlatego gracze właśnie trybu bez budowania teraz, no myślę, że będą dość zdenerwowani i no, na przykład takie forty były naprawdę bardzo przydatne, jeżeli chodzi o ten tryb, bądź też nawet ten Guardian Shield, który też w sumie dawał naprawdę bardzo dużo, więc no póki co w trybie zero budowania jest naprawdę ciężko. Miejmy nadzieję, że w dalszym etapie tego sezonu zostaną dodane tam jakieś itemy, które po prostu zmienią właśnie metę w tym trybie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i kolejnym przedmiotem jest tak zwany krzakogranat, czyli też coś, co zostało wprowadzone w ostatnim sezonie. No i generalnie było to coś, co można było naprawdę dobrze połączyć z perką Wojownik Buszu. Jeżeli posiadaliśmy właśnie takowy granat i takową perkę, to mogliśmy pod siebie rzucić właśnie krzak i po prostu się w nim leczyć. Także było to naprawdę bardzo, ale to bardzo O P, lecz no generalnie zostało to po prostu wyłączone. I chwilowo do krzakogranatu niestety, ale nie znajdziemy. No i w sumie to tak czy siak mało naprawdę go używałem i broń ta była w sumie dość zbędna, także z jednej strony dobrze, że to wyłączyli. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Jeżeli chcecie kolejne jakieś usunięte przedmioty z sezonu drugiego, bądź też jakieś kolejne takie, można by powiedzieć, nie wiem, top dziesięć jakichś rzeczy, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która obejrzała ten film do końca. Jeśli wam się spodobał, to no, zostawcie tutaj łapeczkę do góry, a jeżeli nie chcecie ominąć kolejnych materiałów, to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i co? Do zobaczenia i nie zapomnijcie o kodzie hexokod w sklepie. Cześć!